Nowa seria Minecraft Survival. Zapraszam do oglądania.
Siema wszystkim, ja jestem Michał i witam was ponownie na moim kanale. Po sporej przerwie, gdyż nie było tu dużo filmów, ponieważ kilka rzeczy nie pozwalało mi na dalsze prowadzenie kanału, lecz teraz spróbuję wrócić, odrobić stracone filmy i nagrywać dla was częściej filmiki. Także ponownie Minecraft. Druga seria, gdyż tamta, mam wrażenie, że nie była na tyle dobra, bo cały czas działa się akcja w bazie i wydaje mi się, że chcielibyście zobaczyć więcej przygód właśnie w tej serii niż tylko siedzenie w bazie. Także stwórzmy świat, tak? Jak coś znowu jest to na bedrocku, gdyż nie chce mi się tu taszczyć komputer. <laughs> Żartuję. No na bedrocku po prostu. Dobra, jak nazwać świat? Dajmy tak, seria... Nie, co napisałem? Seria. Seria... Minecraft. Ja napisałem Minecraft? Nie, Minecraft. Od nowa. Okej. Myślę, że sobie tu dajmy łatwy, nie jestem aż tak zaawansowany, sorry. Pozwólcie, że sobie tylko włączę jedną rzecz. Damy sobie to, to i to. Jeszcze pozwólcie, że dam sobie jedną rzecz. Ale to tak... Zachowaj ekwipunek, gdyż często się pewnie będę wywalać. Sorry, możecie mnie za to zgwizdać, ale po prostu wolę... Tak mi... Wydaje mi się, że tak mi będzie po prostu wygodniej. Z nowym sprzętem, gdyż zaopatrzyłem się w mikrofon w końcu. O, ale fajny seedzik. Zaopatrzyłem się w końcu w mikrofon, w porządniejszą klawiaturę, chociaż klawiatura właśnie ta już była kupiona. O, mamy tutaj ciekawe coś. Gdyż klawiatura ta została kupiona, ale mam seed. Jeszcze i tam jest kolejna wioska. Przecież to jest jakieś najlepsze. Przepraszam, że tak przerywam. Lecz klawiatura została jeszcze kupiona w tamtej serii Minecrafta, jeżeli ktoś z was nie widział tamtej serii. No jeżeli lubicie takie typowe siedzenie w bazie, to może was zaciekawi taka właśnie seria. Dobra, otwieramy mapę, żeby koniecznie nam się tutaj wszystko to zapisało. Byśmy po prostu wiedzieli, bo tam mamy wioskę, słuchajcie. Tam jest jeszcze portal i tam jest kolejna wioska z tego, co widziałem.
Więc może być naprawdę ciekawie, gdyż ten świat dosłownie teraz już... Okej. Takie mamy itemeczki. Sobie dam tu... O kurde. Dobra, nieważne. Dobra, wiecie co? Pozwolę sobie wykopać tą skrzynkę, dobra? Bo mi się ona może przydać na później. Dobra, biorę to sobie, odkładam. Nie, ty mi tego nie zakładaj. No po co mam to zakładać? Słuchajcie. Dobrze. I zaraz... Co? Sorry, że się tak darę, ale... Czekajcie, mamy trzy wioski na start. Tam jest jedna. Tam jest drugi portal. Tu jest wioska i tam u góry jest jeszcze wioska. O, i tu na dole jest jeszcze wioska. Chociaż nie wiem, czy to nie jest, słuchajcie, kontynuacja tej wioski po prostu. Nie, jeżeli jest pięć wiosek... Pięć, o ile dobrze umiem liczyć. O, dajcie jedzonko, bo w sumie tu się jedzonko przyda. No, czy jeszcze nie ściąłem drzewa? Sorki, ale wierzę. Emocje. Okej, mi się wydaje, że tu się od razu osiedlimy. Jedna wioska. Tam jest druga. Jeżeli się nie mylę, to tam jest trzecia lub to jest kontynuacja. I tam jest czwarta. Nie. Tak. Czy tam jest kolejna, czy to jest drzewo? Mam nadzieję, że to jest drzewo. Bo już za dużo chyba mi tych wioseczek. <laughs> Dobra, lecimy, słuchajcie, nie śpimy, gdyż trzeba tą serię rozpocząć. Skopmy sobie drewienko. Co ja robię? Dobra, dobra, dobra. Pyk. A, to tak nie działa. Dobra. Co ja robię? Dobra, crafting. Jeden, dobra. Mamy crafting, chodźmy szybciutko do tej wioski sobie tu obczaić. O, ale dobra, w sumie łóżko będę mieć z wioski, to niepotrzebne mi są te owce. I odwiedzę też tą górę. Słuchajcie. I tu jest, jakby to była kolejna wioska. Okej, ta wioska jest duża. Czy mamy kowala? Nie widzę, ale chyba nie ma, ale to trudno. O, jest łóżeczko. Od razu sobie je wezmę. Oraz ustawiłbym sobie tu spawna. Dobra, czekajcie. Okej, w beczce zazwyczaj nic nie ma. O, jest. O kurcze, dzień doberek, ciepły serek. Dobra, bierzemy sobie to sadzonki, co weźmy. O, aha, villager mi zamknął drzwi przed nosem. Potato... Dobra, czekajcie. Hopa.
Tutaj parkour. Nie, chyba to jest kontynuacja tej wioski, wiecie? Odejdź stąd. Hejbale, hejbale. Co jest? Ile tego jest? O, już mam cały skórzany secik. Prawie. Dlatego sobie go już, słuchajcie, ubierzemy. Co nam będzie zajmować miejsce. Dobra, czekajcie, jak są tutaj hejbale, zaraz dopiero sobie zrobię tulsy. Z nich sobie zrobię troszkę chleba. Bo nie żeby coś, ale chleb może mi się przydać, gdyż póki co będzie to chyba jedyny pokarm możliwy tutaj. Dobra, słuchajcie, dobra, ogarnę te toolsy. Cyk. Kurde. Dobra. Zróbmy kilka patyków. Zróbmy kilofik. Dobra. I zaraz, słuchajcie, trzeba ogarnąć jedzenie. Jak tylko zrobię tak naprawdę sobie podstawowe rzeczy, typu Czekaj, to się dało wykopać żelazo. Znaczy tym? Dobra, dało się. To sobie zostawię, bo jakoś muszę wyjść. Dobra. No najpierw to sobie tu wykopię. Mi się wydaje, że pierwszą noc raczej i tak spędzę tutaj w tej wiosce. Jestem głupi, ja przysięgam. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj to. Dobra, jem już co jeden chleb. Zły przycisk. Dobra, wykopię to troszkę jeszcze. Bo wiecie, żebym mógł czymkolwiek również to przepalać, jak i skraftować sobie pochodnie. Będą one kluczowe, żeby pójść do kopalni. Jakichś tu shadersów nie mam za bardzo wgranych. Co prawda w zeszłej serii były shadersy, ale w tej zeszłej serii to... Nie wiem, znudziły mi się trochę te shadersy. Sorki, możecie napisać, czy w sumie następne odcinki chcecie z shadersami, czy również bez. Jezus, nie to, nie jumps. Dobra, mi się że wydaje, że tyle starczy. Możem tego wykopał, powiem wam. A ja zająłem się węglem, a o najważniejszych rzeczach zapominam, jak zawsze. Pyk. No, czekajcie, mam już 15, 3 na kilo, 3 na siekierkę. To jest już 6 i 8, dobra. Jeszcze troszkę wykopiemy.
Chociaż nie, dobra. No i tak nam powinno starczyć już, ale dobra, wykopmy te kilka więcej. Dobra, dobra, robimy sobie tak siekierkę. Ten kilof można spalić. <laughs> Znaczy co? Zombie! Cię tu słyszę. Chodź tu. Zostaw villagera. Skąd to? Aha, bo on stąd. Nie, zombie villager. O. Siemanero. Jedzenia nigdy za dużo. Ale dobra, poczekajcie, bo ja się tu skupiam na rzeczach nieistotnych. Pyk, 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 pyk. Mamy piecyk. Elegancja Francja. Wykopmy jeszcze troszkę tych hejbali. Hejtbali, nie wiem, jak się to dokładnie nazywa. And can going. Czyli tu byliśmy już, nie? No gdzie jest kolejny zombiak? Chodź tu. Jak chcesz mnie zabić, to teraz. Znaczy, najlepiej, żeby... O, siema. Dobra, ty se tam bądź. To mi nie jest potrzebne. Gdzie jest golem? Tak by the way. No czekajcie, zrobię sobie z kilku, z siedmiu, dajmy na to tych hejbali to. I teraz szybko, szybki crafting. Nie, co ja robię? Bread. I need bread. Dobra, jemy szybko. Ja się tu sobie na bardzo... O, siema. Jak on dziwnie chodzi. Ja nie wiem. Tu też byliśmy. Nie, tu nie byliśmy. <gasps> Sakiewka. Bardzo ona mi się przyda, słuchajcie. Sadzonki to zostawię. Chlebka bierzemy, tu nic nie ma. Idę, tu chyba byliśmy. O ile dobrze myślę. No i hop, mam jeszcze więcej chlebka. Czy tu co? A nie, bo my tu byliśmy. Sorry, mamy lekkiego Alzheimera. Dobra, tu jest ten portal, tam u góry jest jeszcze ta wioska. No, czy ten jeden domek. Zaraz zobaczymy, czy tam jest jeszcze więcej. Dawaj mi trzcinę. Dobra, a teraz tak, tam jest ta wioska kolejna. Słuchajcie, dzień się kończy powoli. Zeksplorowaliśmy jedną wioskę.
Więc leci... Oj, sorry, laga jakiegoś miałem chyba. Więc lecimy sobie koniecznie do... Ej, czekaj, aha, ja mam jeden obsydian. Dobra, jeszcze tam jest drugi portal, nie zapom... Dobra, to jest... Mam nadzieję, że już... Dobra, tu się już raczej spędzę noc. W tej wioseczce. W tej wiosce, okej, dobra. Trzeba się na nowo nauczyć mówić. Hapu, hapu. Dobra, mamy to elegancko. Ja nie wiem, czy tam jest więcej niż jeden domek, nie widzę tego. Ale może wejdę na tą górę. Zobaczę. Dobra, musimy iść, słuchajcie, bo się robi chyba noc. Nie no, już jest noc, tak naprawdę. Będziemy również mieli zombie, moje ulubione. Będziemy również mieli pokazane, ile rozegraliśmy dni na tym świecie w lewym górnym rogu. Także możecie napisać teraz w komentarzu. O kurde, bez oszukiwania. Nie. Jezus, ja już mam tyle. Nie wiem, ten creeper tu jest? Nie wiem, te creepery są jakieś dziwne. A idź pan. Dobra. Słuchajcie, pierwszy dzień za nami. Pierwsza noc, pierwszy dzień. O, to jest ten creeper! A idź mi, ty creeperze głupi. No chodź, no w wodzie sobie wybuchaj. <gasps> Jezus, siekiera bym poleciała. Tu coś jest, nie ma nic. Ja sobie tak wolę, słuchajcie, sprawdzać każdy domek, bo może się okazać, że coś tu będzie. Tylko pytanie, czy tu jest kowal? Kowala na razie nie widzę. Nie widu, nie słychu. Tam jest ten, nie wiem, czekaj, gdzie jest ta wioska ta? Ten jeden domek osobny. O, marchewki. Dzień dobry. Marcheweczki. Zboże też mi się przyda. Bardzo chętnie je przygarnę. Oj, sorki, zły przycisk. Dobra. Na razie to zostawię tak. Tam jest ten Nie, to jest ten portal. Dobra, bo już myślałem, że jakiś kolejny znalazłem. Która tu, słuchajcie, mnie jeszcze nie było, dlatego... Idę tu bardzo na szybkości. Aha, tu nic nie ma. Oj, chyba komuś spłonie wioska. Znaczy co? Nic nie mówiłem.
A tu coś może być. Tam jest ten portal, z którego jakby przyszliśmy. I tam według moich obliczeń... Aha, no to jest ten domek. Tu chyba już nic więcej nie ma. Trudno, jak coś przeoczyłem, to... Czy tu coś jest jeszcze? W tą stronę. Patrzę, nic nie widzę, ale są dynie. Ale dynie to mi nie są jakoś bardzo potrzebne. Tam jest ten domek, ale nie, on jest tam chyba taki pojedynczy. Dobra, trzeba zjeść sobie chlebek. I lecimy do wioski, która jest chyba w tamtą stronę, o ile dobrze widzę. No tak, bo... Nie. Tak, dobra, bo tam jest ta wioska... Przy tym portalu. To jest portal. Robimy parkura? Nie, no nie. Jak chcecie live'y na przykład z tej serii, jeżeli wam się jakoś bardzo, bardzo spodoba, w co wątpię. Albo też możecie napisać, z czego jakby inne gry chcecie, bo bardzo by był zadowolony, jeżeli byście napisali i wiedziałbym, z czego mniej więcej nagrywać. I jeszcze jedno. Nie namawiam was do subskrypcji, bo jeżeli... Znaczy inaczej, możecie zasubskrybować, jeżeli po prostu będziecie chcieli, to mi tego subika odbierzecie, nie? Ale miło poprawi mi to dzień, jeżeli naprawdę zasubskrybowalibyście kanał. Łapeczkę można zostawić. Nie zachęcam jakoś. Nie nakłaniam, o. Nie nakłaniam jakoś bardzo, ale zachęcić można. Również muszę się nauczyć po raz drugi mówić na nowo. Możemy robić live'y z nauki mówienia. To będzie dobry pomysł. Dobra, czekaj. Nie, tam jest chyba ten solo domek, nie? No. Mi się wydaje, że on jest naprawdę solo. Sorry, że tak ten temat strasznie ciągnę, ale nie wiem. Czy on tam jest solo, czy nie solo. Możecie też napisać, ile razy powiedziałem solo w tym filmiku i przypnę wam serduszko, jeżeli dobrze zgadniecie. Bo, znaczy dobrze policzycie, zgadniecie, obojętne. Ej, Jezu, myślałem, że to są dwa bloki złota. O kurczę. Dobra, wyrzucę to. To, to. Wezmę... O kurczę, jaki fajny mieczyk. Dobra, co mogę wyrzucić? No bo dobra, w sumie to nic jakoś bardzo nie muszę wyrzucać. Weźmy sobie jabłko, to, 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 to nie mogę w sumie, no tak. Biała wełna. Nienawidzę tak, nienawidzę tych sakiewek. Weźmy sobie te krzesiwa. Krzesiwa nigdy nie zaszkodzą. No i z tego sobie od razu, słuchajcie, postaram się zrobić Jak się to nazywa? Staram się z tego zrobić sztabki. Tak się robiło sztabki? O, idealnie dwie mi wyjdą sztabki. Dobra, idę, słuchajcie, do tej wioski. Tam może kilka rzeczy zostawię. Gdyż z takim pełnym EQ, dopóki nie znajdę sobie jakiegoś miejsca na bazę. Mi się wydaje, że tu się gdzieś zbuduję, bo... No zobaczcie, są dwie wioski. Villagerów można przygarnąć, czemu by nie. No wcale nie tak, że ich porwie, ale zagarnąć do siebie. I mieć fajnych ziomeczków w bazie. Kolejna sakiewka. Czekajcie, bo ja mam klatę, nie? Tak, mam. O, chlebek. Bardzo chętnie. Czekajcie, czy jest tu kowal? Żeby był kowal, błagam. Stamtąd przyszedłem, prawda? Wiśniowy biom. Ja nie wierzę. Nie, co? Nie, skąd ja przyszedłem? Stamtąd, ale tam jest kolejna wioska. Co? Nie wiem, to... Nie, ja nie wiem, się zgubiłem. No weźmy sobie tu teraz spawn pointa. Nie wiem, ten Minecraft nigdy mnie nie przestanie zaskakiwać. O kurde. Tu nie ma nic. Tu będą jakieś MB... Nie, ja mam spodnie, nie? Nie, nie mam właśnie. O, to chyba. To jest skórzany secik. Okej. Jak lubi stać sobie na pile. Też mu nie zabronię. O, siodło! Bardzo fajnie. Czy ci odłożyłem to? Oczywiście, że nie. Dobra, trzeba zjeść jeden chlebek. Siema. No to dobra, dwa chlebki. Hehe. Tralalelo, tralala. A, sorry, mam odklejkę. Dobra, czekajcie. Dobra, słuchajcie, powiem wam tak. Do tamtej wioski, o ile w niej nie byliśmy, wybiorę się w następnym odcinku. Zeksploruję to troszkę bardziej w następnym odcinku. Jeszcze raz przypomnę, możecie zostawić subika, łapeczkę. No i ogólnie w następnym odcinku sobie tu troszkę bardziej zeksplorujemy. No to do następnego. Siema. Cześć.